Witamy serdecznie. Dzisiejszego dnia podejmuję się eksploracji sztolni po rosyjskiej dwójeczki, tak? Rosyjskiej uranóweczki numer dwa. Bo jakbyśmy tutaj podejść, przyświecić wejście. Tak to mniej więcej wygląda. Także, moi drodzy, czołówki odpalamy. Trzymaj, to nakręć do końca, nie? Także za chwilę widzimy się w środku. Do zobaczenia. Opa. No to jest, ta jest jeszcze szersza od tamtej. No i dobra, jesteśmy w środku. Rozpoczynamy eksplorację rosyjskiej dwójki. No to taka też granitówka widać, ale tutaj ładniej to widać jest. Tak jak w starszych. Wygląda przepięknie. Wejście z tej strony tak, jeszcze szczątki starej obudowy. Idziemy do przodu. Ale szeroka, ta jest jeszcze szersza od tamtej. Stare obudowy jeszcze się pozostawały. Jest to widać. Ona też ustała pewnie momentami. Tutaj poszarpane całe boki. Idziemy. Błotniście. Idziecie? Dobra. A, jest to błoto, ale to w większości ta miazga, wiecie, po tej obudowie też się pozostawała. Ona tutaj zakręca. I tam dalej widzę zawalone, tak jest, dobra. Taktyczne lewo. Zobaczymy. No, ładna. Wije się jak wąż tutaj. Powiem wam. Tutaj znowu ten ląd jest. To, co tam się podobało. A tutaj to ładnie strzaskali to. Dobra. Jaka potrzaskana.
Widziałeś Roxy? O, patrz, nietoperek. Dwa. W parce. Tu, tu mamy wiertełko, które utknęło. No, ale gra granitówki też mają swój urok. Nie? Blacha wydobywcza. Troszeczkę pogięta. Idziemy dalej. Tym tropem i dochodzimy do przódka. Ładnego przódka. I tutaj trochę jakieś obkopcone, sprawdzam. No tutaj z tej perspektywy jest to widać, tak jak teraz Robert tam poszedł, jak to fajnie jest wszystko obszarpane. Tam zaraz będzie przodek, ale, ale zobacz tutaj po drodze, jakby jeszcze fajnie tutaj poszarpany jest tutaj jeden ten kawałek przy zakręcie jest taki ładny, naprawdę poszarpany ten, nie? Widać, że tam się podwarstwiało. No i dobrze. Idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj ciekawego. Tutaj widzę odbitka. W prawą stronę. Syn już zbadał, widzę. Światło. Chodnik też szeroki, zakręcający. No to jak to. Od strony tych ładunków używają Rosjanie. Szybkość, ilość, to były podstawowe dewizy. Tutaj widać wierty ostrzałowe i tu takie, bym powiedział, dosyć grube, wczesne. Tutaj jakieś dłubanko było. Widać. W granicie występuje dużo uranu, także dlatego też oni tutaj pewnie szli za jakąś anomalią. Nie wiem, czy tutaj coś znaleźli, czy, czy był tu jakiś tam poszukiwawczy. W przodku widać, leży blacha wydobywcza, a tutaj też taki fajnie poszarpany kawałek.
No dobrze. I przemieszczamy się w kierunku skrzyżowania. I co?
Mm.
Idziemy dalej? Ach, czekasz bardzo dobrze na tatę. Tu jakiś nieprzyjemny zawał ponoć jest. Z tego co tam dostałem informacji. O, zobacz. Nieźle się urwało. Zobacz, tu jak wisi, nie?
Tak.
Tu spadło, to tak jakbyśmy na Gustawie też taki oderwany idealnie, nie? Ścięty kawałek leży. Pamiętasz? O, ale wycięte. Jakby laserem. Nie?
Tak.
<laughs> Ulala. Uważaj. Lewą stroną ostro. Ja pierdzielę. Czeka. Uważaj, bo ślizgie kamienie.
Łuk.
Ostrożnie.
sto pięćdziesiąt metr.
Dobra, przeszliśmy przez to zawalisko. Idziemy dalej. Znowu masa spróchniałej obudowy górniczej. Dużo walili ładunkami, to i te, te, te ociosy kruchej i stropy i to w dodatku tak się zawala. Tutaj wchodzimy. Strasznie dużo obudowy, faktycznie.
Ja lubię takie, jak jest dużo obudowy.
Tutaj jeszcze kawałek się został. Śruby. Nie lutnia to była odpowietrzająca na tym.
Nieprawda.
Pewnie, pewnie ta, co nieprawda.
Nieprawda.
<laughs> Kółeczek się pozostawały. O, patrz jak się schował. Następny wieszaczek. To ktoś wygiął. No co tutaj jest? Poczekaj. Nie wiem, tak wyglądało z daleka. Widzę dwie blachy wydobywcze. Latną jakąś dziurę. I mamy przód.
O!
Tu się wyfurczyło do góry.
Kamień tutaj musiał być jakiś.
No i mamy ewidentny przodek. Gdzie kamień?
Się przelecieć z dużą szybkością.
No dziwne. Może wiesz, została się blacha przy tym, jak strzelali, nie? Gdzieś ładnie ten odłamek jakiś postrzałowy.
Możliwe.
Bardzo możliwe. Wygrzebana, nie? No i dobra. Dobra, tak więc tutaj. I co, jedynka czy dwójka ładniejsza według ciebie? Kropsi.
No.
Jedynka czy dwójka ładniejsza?
Nie wiem. Podobno.
Co?
Nie wiem, podobno.
Tamta, tam dwójka ma ten przód taki ładny, no nie? A dalej te chodniki takie są, wiesz, nie? Ale znowu tamta miała ładniejsze chodniki do łażenia, takie wygodniejsze. Mieli się, wiesz, to wszystko w tym świetle tych czołówek. Dobra. Udajemy się ku wyjściu z perspektywy wychodzenia teraz też nagramy.